Jedna premiera mikrofonów Kruxa już za nami, a tu proszę. Na tym się nie kończy. Zaskoczeni? Tym razem na rynek wchodzą dwaj bracia. Epic 1000 oraz Epic 1000S. Siema mordeczki, witajcie ponownie na moim kanale Sabatovsky TechGame. Zapraszam do unboxingu i recenzji tych oto sprzętów. Zobaczycie również test i porównanie głośności z mikrofonami Krux EDIS 3000, Krux esper 1000, Genesis Radium 600 G2 oraz Rode SmartLav Plus. Oto te dwa mikrofony idą na rozdanie i być może Ty już wkrótce będziesz ich nowym właścicielem. Informację dotyczącą tego konkursu znajdziesz oczywiście w tym materiale, także nie przewijaj, oglądaj do samego końca. Nie przedłużając, zabieramy się do roboty i rozpakujmy to większe pudełko. Kolorystyka pudełka jest klasyczna, grafit i pomarańcz. Na froncie podstawowe informacje. W środku znajdziemy instrukcję obsługi, przewód USB-C na USB-A, malutki pop filtr, ramię, mocowanie ramienia, mikrofon, zestaw elementów montażowych, w którym znajduje się śruba, kluczyk, rzepy, podkładka, tuleja, adapter z 3/8 na 1/4, magnesik. Mikrofon Krux Epic 1000 to konstrukcja kompaktowa, lekka w kolorze czarnym. Oprócz siatki, która jest aluminiowa, całość jest wykonana z plastiku. Plastik jest ładnie sklejony i nie widać jakichś niedoróbek. Mikrofon jest zintegrowany razem z niedużym plastikowym koszykiem, który będzie tłumił drgania i inne wstrząsy. Na koszyku po zewnętrznej stronie znajdziemy napis Krux. Epic 1000 posiada na samej górze dotykowy element, którym możemy włączyć lub wyłączyć urządzenie oraz włączyć mute. Dotknięcie jeden raz włącza wyciszenie mute. Dioda zapali się na czerwono. Dotknięcie i przytrzymanie na około 2 sekundy spowoduje wyłączenie lub włączenie urządzenia. Nie zabrakło również wyjścia słuchawkowego mini jack 3,5 mm czy też pokrętła czułości gain, które jest duże i znajduje się na samym dole. W tylnej części znajdziemy gniazdo USB-C. Krux Epic 1000 posiada kapsułę pojemnościową z kardioidalną charakterystyką, czyli głos będzie zbierany na wprost, natomiast dźwięki spoza centralnej części będą wyraźnie słabsze i mniej zbierane. Częstotliwość próbkowania 24 bity, 192 kHz. Zakres częstotliwości od 30 do 20 tysięcy Hz. Wymiary tego urządzenia to 55 na 55 na 130 mm.
Waga urządzenia 122 gramy. Załączony pop filtr w zestawie jest wykonany z aluminium z plastikowym mocowaniem. Wystarczy mocniej przycisnąć i pop filtr wskakuje na koszyk. Ramię, które dostaniemy w tym zestawie, to nic innego jak KRUX Arm 100. Nie będę drugi raz omawiać tego statywu, ponieważ już to robiłem. Teraz w prawym górnym rogu wyświetli Ci się link do unboxingu i recenzji. Także jeśli jesteś zainteresowany, serdecznie zapraszam. Tak na szybko tylko teraz mogę powiedzieć, że ramię jest solidne i wytrzymałe i aż za dość do tego mikrofonu. Tak oto teraz przedstawia się w pełni zamontowany mikrofon. Po raz kolejny mój ukłon wędruje w stronę Kruxa, ponieważ ten dał nam 280 cm przewodu. Chcesz wygrać któryś z tych mikrofonów? Jeśli tak, to musisz wykonać 3 zadania. Subskrybuj ten kanał, zostaw lajka i odpowiedz na pytanie. Jaka jest Twoja ulubiona gra i dlaczego? Wybór zwycięzcy odbędzie się 4 lutego. Najfajniejszy komentarz wygrywa. Jeden temat omówiony, dlatego zabieramy się za kolejny i na stół wjeżdża Krux Epic 1000S. Malutkie i zgrabne opakowanie. W środku znajdziemy instrukcję obsługi, mikrofon, przewód USB-C na USB-A, statyw, pop filtr, adapter na USB-C. Mikrofon jest identyczny jak w poprzedniku. Wygląd, rozmiary, parametry, wszystko jest takie samo. Jedyną różnicą, z jaką mamy do czynienia, to statyw. W wersji S statyw jest mały, można by powiedzieć typowy na biurko. Wykonany jest z metalu w kolorze czarnym. Na spodzie znajdziemy gąbkę, która wyeliminuje drgania. Z racji tego, iż mamy do czynienia z zestawem Slim, producent zmniejszył również ilość przewodu, ale ten jest i tak na bardzo dobrym poziomie, ponieważ ma 220 cm. Wersja 1000S posiada na wyposażeniu adapter z końcówki USB-A na USB-C, czyli automatycznie mamy kabel z dwoma końcówkami USB-C. Producent podaje, że jest kompatybilny na przykład z telefonem z Androidem. Przejdźmy teraz do testów. Głos, który za chwilę usłyszycie, będzie oryginalny, bez żadnych przeróbek. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął.
Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka. Ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Hasał huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka. Ale heca, wnuczek mruknął i z hurkotem w hełm się stuknął. Leży żuczek, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla huczka jest nauczka, by nie hasać z tłuczkiem wnuczka. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. Żółta żaba żarła żur, piórnik porósł mnóstwem piór. Halo hela, w hucie huk, żółw ma czwórkę krótkich nóg. Sprawdźmy teraz, jak mikrofon będzie zbierał dźwięk z klawiatury. Klawiatura testowa to oczywiście Genesis Tor 404 TKL na brązowych przełącznikach Kailh Box Brown V2. Zostaw lajka i subskrybuj ten kanał. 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 Krux Epic 1000 oraz Epic 1000S jest skierowany dla osoby, która szuka niedrogiego sprzętu. Mikrofon spełni podstawowe zadania gamingowe, świetnie sprawdzi się podczas rozmów. Moim zdaniem jest też skierowany dla osoby, która chce tworzyć bardzo proste klipy wideo oraz też będzie wchodziła pomalutku w świat streamingu. Dobra, dobra, ale Dawid, o jakich cenach ty mówisz? Krux Epic 1000S został wyceniony na 139 zł, natomiast Krux Epic 1000 został wyceniony na aż 259 zł. Pewnie zastanawiacie się teraz dlaczego. A co mamy w zestawie? Ramię Krux Arm 100. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco. Dodatkowo kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Widzimy się już wkrótce w nowych materiałach. Do zobaczenia. Nie zapomnijcie o konkursie. Hej!